Złączkę przelotową 221 wszyscy doskonale znają, do 4 mm kwadrat w takim układzie inline'owym. A tu chcieliśmy dzisiaj pokazać takie podstawki. Te podstawki służą do tego, żeby na bazie tych złączek przygotowywać takie bloki wielotorowe. Tutaj mamy taką przykładową podstawkę trzytorową. Proszę zobaczyć, wsuwamy sobie złączkę w taką podstawkę. Trzy złączki, już mamy taki bloczek trzypolowy. Dodatkowo tutaj ta podstawka akurat ma takie uchwyty odciążające na przewody. No nie można sobie spiąć trytytką, tak jak jest tutaj pokazane i elegancko jest odciążone. Te podstawki są w kilku wariantach. Jest jednotorowa, dwutorowa, 3, 4 i pięciotorowa, czyli takie te standardowe, jakie potrzebujemy, no nie? Układy. I teraz jeżeli chodzi o sposób montażu, jest możliwość zamontowania tego śrubą do jakiejś płyty montażowej z takim otworkiem. Jest możliwość zamontowania poprzez takie stopki zatrzaskowe, jak tutaj widać, no nie? Przechodzące przez płytę, czyli klikamy w otwór FI2 i ona sobie wskakuje, albo możliwość też jest zamontowania tego na takim specjalnej podstawce na szynie i wtedy jest to obrotowe, może to być wzdłuż szyny, czy w poprzek szyny montowane. No i oprócz tego, że są te warianty z odciążnikiem na przewody, to jest też taki wariant mniejszy bez tego odciążnika. Jeszcze chcieliśmy pokazać coś fajnego, nowego. Złączkę 221 Green, czyli wersję ekologiczną, gdzie 79% tworzywa, które wykorzystujemy do produkcji obudów tej złączki, pochodzi z recyklingu. No jest to taki ukłon w kierunku tego, co się dzisiaj dzieje, czyli tego, że wszyscy dążymy, wszyscy zresztą producenci z różnych branż dążą do tego, żeby produkty, które wprowadzają na rynek, były coraz bardziej ekologiczne, czy mniej obciążające dla środowiska. Wszyscy rozmawiamy o tym, żeby te produkty po prostu dłużej używać, żeby te produkty, jeżeli już gdzieś tam kiedyś się zużyją, to żeby miały to drugie życie. No i nasze złączki dają drugie życie między innymi takiemu tworzywu recyklingowanemu, chociażby gdzieś tam z przepracowanych zużytych butelek czy przepracowanych olejów. No i z racji tego, że są green, czyli ekologiczne, no to rozpoznacie je w hurtowniach po zielonej dźwigni. Parametry elektryczne są dokładnie takie same jak odpowiednika tego standardowego 221 z pomarańczową dźwigienką, który znamy wszyscy doskonale.
Także super. Lajkujcie.
Dzięki.